Dziękuję bardzo, panowie.
Tomasz Kuczyński, Dziennik Zachodni. Mówi pan, że jest z Michałem Probierzem w kontakcie, a rozmawialiście już po zatrudnieniu w Polonii coś o meczu Jagiellonia-Polonia?
Nie, no tam ktoś już mi zadał pytanie, czy wiem, kiedy jest mecz z Jagiellonią. Przygotowując się do tego pierwszego spotkania gdzieś tam piątkowej nocy przed sobotą tworzyłem sobie jakiś tam plan na papierze i przeglądałem kolejne mecze, kiedy są kolejki i tak dalej, dlatego no, być może lepiej zapamiętałem ten mecz z Jagiellonią niż wszystkie pozostałe. Wiem, jaki weekend jest, ale nic więcej, no to jest normalne. Myślę, że całe grono trenerów to wspólni znajomi i znam większość trenerów, pomimo że nie funkcjonowałem w tym środowisku na tym poziomie, to jednak gdzieś tam na konferencjach czy innych tych kontakty były, dlatego to, że bliższa znajomość łączy mnie z trenerem Probierzem niż być może z innymi, to jest nic szczególnego. Rozmawialiśmy, aczkolwiek no nie, nic na temat meczu, który przyjdzie nam rozegrać, bo do tego jeszcze dużo czasu.
Dziękuję.
2,5 roku temu, kiedy panowie kończyliście współpracę z Polonią, czy inaczej, po 2,5 roku od tamtego czasu trener Probierz jest dzisiaj mistrzem jesieni. Co będzie za 2,5 roku z trenerem Góralczykiem?
Bez odpowiedzi. Zobaczymy. Teraz mamy 2010 końcówka, czyli w 2013, gdzieś tam za 2,5 roku zobaczymy.
Wiadomo, jaki jest cel teraz dla Polonii, utrzymanie w Ekstraklasie. Gdzieś tam czytaliśmy, że nie ma żadnych klauzul i niezależnie od wyniku sportowego pan zostaje, tak? Na te półtora roku.
Znaczy jest umowa na 18 miesięcy, nie ma tam jakichś obwarowań, że w przypadku jakiegoś niezrealizowania celu czy coś miałaby ona zostać zerwana. Także w zasadzie można być przygotowanym na 18 miesięcy pracy, jeśli nie dojdzie do jakichś tam innych nieprzewidzianych sytuacji. Ja bym tutaj jeszcze wrócił może do tego pytania, bo to może być takie ciekawe, bo tak skończyłem ten, że przyszło mi teraz zrealizować, znaczy zmienić cele życiowe. Bo to był mój cel życiowy. W zasadzie na to, żeby znaleźć się tutaj na tym poziomie. Cieszę się, że tak dosyć szybko się to udało zrealizować, chociaż już wczoraj prasa doniosła, że to nie jest tajemnicą, że nie będę najmłodszym trenerem w Ekstraklasie. Trener Probierz też zaczynał jako młodszy trener, ale dzisiaj no wiadomo, że jest trochę starszy ode mnie, natomiast trener Kafarski, trener Bartoszek są młodszymi, ale nieważne, ja w każdym razie ten swój cel życiowy zrealizowałem, chociaż te drogi prowadziły przez różne miejsca, ale każdy myślę tak może nie w podobny sposób, ale jakoś do tego dociera. Teraz na pewno przychodzi zmienić cele. Celem było to, żeby tu być, bo trudno było sobie stawiać inne, jak się nie jest. No a teraz przychodzi już myśleć o miejscach, o tym i na pewno wszystkie cele, które teraz na dzień dzisiejszy są, to są związane tylko i wyłącznie z Polonią. Nie wybiegam gdzieś tam w przyszłość, że i nawet jakbym miał myśleć o, nie wiem, jakichś tam sukcesach, to tylko i wyłącznie z Polonią. Nic innego na pewno mi nie zaprząta głowy i to, co tutaj ktoś tam gdzieś mówił, że tu jakieś tam Są problemy inne. Nie, tu jest miejsce, tu są ludzie, tu jest okazja, żeby realizować te cele i wszystko temu zamierzam poświęcić.
To tak, przepraszam, to w takim razie tym celem najbliższym, myśli pan o miejscach już tylko z Polonią, tym celem i tym sukcesem będzie tylko i wyłącznie miejsce powyżej 15, czy pan sobie już teraz postawił, że to będzie, nie wiem, 7, 10 albo...
Nie, na razie celem jest zwycięstwo z Bełchatowem. A pośrednie to w meczach kontrolnych, żebyśmy się jak najlepiej spisywali, ale to powiedzmy, że jeszcze gdzieś tam będzie, żeby łatwiej było się przygotować do tego pierwszego meczu, bo wiadomo, że to też może coś tam utrudniać, ale to ja myślę, że zawsze będziemy sięgać raczej do najbliższego meczu. Nie będzie się, może nie da się uniknąć tego celu, o którym tu wspomnieliśmy, że na dzień dzisiejszy no, z układu tabeli tak to wygląda, że o cele te najwyższe walczyć nie będziemy, bo gdzieś jest ta grupa zespołów, no nie wiem, czy środka to nazwać, czy tyłu, różnie to można. Patrzmy optymistycznie i spoglądajmy w przód. Jesteśmy gdzieś tam minimalnie poniżej środka i do tego musimy zmierzać, także gramy o zwycięstwo w każdym meczu, bo wszystkie mecze rozgrywane przez Polonię pokazywały, czy to było z liderem, wiceliderem, czy z mistrzem Polski, czy innym, że z każdym zespołem ta Polonia potrafiła grać. W zasadzie wyrównane spotkania, a to, że czasem przegrywała 1-0, jak w tych dwóch ostatnich kolejkach, no to w zasadzie niekiedy zależało od jednego błędu albo od jednego, czy w defensywie, czy w ofensywie, bo wykorzystując jakąś tam sytuację nawet z Lechem, czy nawet pół sytuacji, które było z Legią, bo czasem tak jest, że nie ma sytuacji, a bramka wpada. Też takie mecze tutaj były, bo z Arką w zasadzie za dużo sytuacji nie było, jak pamiętam, a już było 2-0. No ale tak to jest, także cele najbliższe, a dalsze gdzieś tam będziemy potem realizować, bo wybiegać w przyszłość gdzieś tam do 2013 to byłoby szalone. To tylko ci, którzy się przygotowują pod kątem Mistrzostw Europy, to muszą o tym myśleć, bo tego się nie da uniknąć, a my spokojnie.
A propos wieku, czy jest pan takim trenerem trzymającym na dystans zawodników, czy po jakimś czasie jest trenerem na ty przechodzi?
Nie, no takiej możliwości nie ma. Nie dopuszczam w ogóle takiej sytuacji tutaj, pomimo tego, że gdzieś tam będzie może ktoś niewiele młodszy, to jest pojęcie względne, tak? Czy 2-3 lata, czy 4 to jest niewiele, czy wiele. Tak się złoży najprawdopodobniej, że poza masażystami, fizjoterapeutami to będę najmłodszym członkiem tego sztabu, ale będę tym dowodził i trzeba mieć świadomość, że tak jak i tym sztabem będę dowodził, tak samo tym zespołem i nie ma żadnej możliwości, żeby tutaj jakieś stosunki partnerskie się pojawiły na linii trener-zawodnik, aczkolwiek jestem typem człowieka, który rozmawia i na pewno nie będzie to taki dystans, że oni będą się bali do mnie podejść i rozmawiać, a ja będę ich trzymał daleko, żeby oni, broń Boże, do mnie nie podeszli. Nie, wręcz odwrotnie, to wręcz do pierwszego dnia w zasadzie mojej pracy, może od jutra, pojutrze już będę miał ochotę porozmawiać z kimś tam w jakichś aspektach I to będzie, natomiast to będzie, zawsze ten dystans zostanie zachowany, bo wydaje się, że to jest niezbędne. Nie wyobrażam sobie, żeby na tym poziomie były to układy no, partnerskie i ten to mamy czasem sytuację, że trener, znaczy zawodnik kończący grać staje się trenerem. Niedawno Jacek był w takiej sytuacji i domyślam się, że te stosunki też musiały w pewnym sensie ulec zmianie. Może nie do tego stopnia, jak to jest konieczne między mną a zawodnikami, ale no trzeba się umieć znaleźć po drugiej stronie. Nie tak to zawsze w życiu jest, że ktoś jest, przychodzi na drugą stronę i nie chodzi o to, żeby mu się przewróciło w głowie i żeby to negatywnie wyglądało, natomiast żeby tamci mogli dobrze funkcjonować, zespół, bo tu trzeba dowodzić grupą dwudziestu kilku zawodników, albo ten, to żeby oni mogli dobrze funkcjonować, to ten człowiek musi się znaleźć na swojej pozycji, a nie grać z nimi, bo jeśli by grał z nimi, to gra przeciwko sobie.
Jakie są Pana zdaniem największe dotychczasowe osiągnięcia w karierze trenerskiej?
Moja droga była taka kręta. Znaczy tak, ja bym powiedział inaczej, obrazowo. Różne ścieżki prowadziły do Polonii. Bo to za chwilę może jeszcze padną inne pytania, to je wyjaśnimy wszystkie. W dużej mierze być może było to podyktowane tą pracą na uczelni, bo sam fakt już pierwszej propozycji właśnie zostania trenerem reprezentacji do lat 16 kobiet wtedy, w wieku 26 lat, która padła właśnie już od tego wspomnianego tutaj pana doktora Władysława Szengiery, który wtedy zapytał, a co by było, jakbyś dostał propozycję bycia trenerem takim? Ja mówię, ojej, coś ty tam wymyślił, mówię. Albo co doktor wymyślił, bo wtedy to jeszcze tak było. No i w zasadzie to takie było nie za bardzo, ale nie będziemy tu za szczegółowo o tym mówić. Potem mówię, a jestem młody, mogę spróbować. Na uczelni różnych rzeczy trzeba gdzieś tam potem o różnych rzeczach mówić, o różnych elementach dyskutować, dlatego może warto jakiś tam pogląd mieć. Popracuję pół roku, rok, skończę, nikt mnie nie będzie pamiętał z piłką nożną kobiet, aż się to wydłużyło do 10 lat, ale wydaje mi się, że ten etap został zamknięty i nowa era nastąpiła od poniedziałku, ale potem jeszcze właśnie ta reprezentacja starsza, te Mistrzostwa Europy, po drodze jeszcze praca w zespole futsalu. Tu propozycja, która padła wtedy ze strony prezesa, była na zasadzie tego, że chciał zbudować czegoś, czego nie było w Polsce, szukał człowieka, który byłby to w stanie zrobić, bo nie było ludzi wykształconych w tym kierunku. Trafił gdzieś tam przez kogoś do mnie, że ja pracuję na uczelni, że zajęcia prowadzimy z futsalu, to może by spróbować. Człowiek szukał jakichś tam środków do życia, bo z młodzieżą nie było łatwo, też miałem okazję w różnych strukturach pracować, no i zaciekawiło mnie to wtedy, to była bardzo fajna koncepcja. Bardzo wiele się tam nauczyłem. Tak naprawdę stresy takie trenerskie największe, które przeżyłem, to tam wtedy, chociaż to nie była skala przedsięwzięcia taka, jak jest tutaj. Od tamtego czasu już takie mnie nie spotykały nawet na Mistrzostwach Europy, ani w meczach eliminacji Mistrzostw Świata, ani w tym decydującym przed Ukrainą. W zasadzie każdy kolejny mecz, wiadomo, że tam ma jakieś swoje obciążenie, natomiast wiadomo, że wychodząc na boisko, to właściwie już wszystko w nogach i głowach zawodników, w związku z czym, czy zawodniczek wcześniej, tam nie ma co sobie zaprzątać głowy tym.
To znaczy zaprzątać, no trzeba funkcjonować i ten, natomiast nie ma sensu wdawać się w jakieś tam stresy, bo wtedy człowiek traci racjonalne myślenie i nie jest w stanie pomóc zespołowi, a tu trzeba być z tym zespołem, bo trener może być w jakimś sensie 12 zawodnikiem, a może też przeszkodzić. Także to było to. Tam po drodze udało się, nie udało się, kurczę, chcę nie używać tego słowa, używam. Zdobyłem brązowy medal Mistrzostw Polski, Puchar Polski, Super Pucharze, tam żeśmy ulegli, ale to jest nieistotne. Teraz reprezentacja kobiet. To też myślę był sukces i wyróżnienie, że ktoś docenił te wcześniejsze lata mojej pracy z tymi zespołami kobiecymi, bo z tamtego mnie znano. Ja podkreślałem, odchodząc z piłki nożnej kobiet, powiedziałem w ten sposób wtedy, że tam cele się jakoś wyczerpały, nie wykluczam tego powrotu tam do piłki nożnej kobiet, jeśli by się pojawiły nowe cele, bo tam wydaje się, że trudno było coś więcej ugrać, no ten cel się potem pojawił, podjąłem się tej pracy. Dzisiaj nie chcę mówić nigdy nie mów nigdy, ale znaczy chcę powiedzieć nigdy nie mów nigdy, ale w całkiem innych realiach odchodzę, bo nie wiem, gdzie te cele musiałyby tam się postawić. Wydaje się, że ich nie ma już tam do zrealizowania. Dlatego, cóż, ja myślę, że największym sukcesem, szczególnie w perspektywie, czy już teraz, w sytuacji, kiedy jestem tutaj, pomimo wszystko była praca Polonii Bytom. To, że wtedy trener Probierz mnie zaufał i wziął mnie do współpracy, a jakim wtedy był już trenerem, jakim jest teraz, no myślę, wszyscy mamy okazję, to panowie oceniają, nie mnie, ale ja myślę, że jakby nie było, obrazem trenera jest zespół i tak to też będę tutaj chciał przedstawiać, a widzimy, jak te losy się toczą. Także to chyba był największy sukces i co najważniejsze, jeśli bym nie odniósł tego sukcesu, będąc tutaj i wspólnie ugrywając taki wynik, jaki ugrywaliśmy, no nie byłoby mnie tutaj. Tego mam świadomość, bo jeśli byśmy się nie znali na tym poziomie z działaczami, znaczy jeśli oni by mnie nie znali z tej mojej działalności tutaj, to podejrzewam, że byłbym osobą anonimową, jak dla wielu ludzi w Polsce na dzień dzisiejszy jeszcze. Także to było cenne. No aczkolwiek tak jak powiedziałem, no, udział w Mistrzostwach Europy życzyłbym każdemu, żeby ze swoją drużyną, którą funkcjonuje to w realiach takich jak były polskie. No my wtedy jechaliśmy na ten turniej eliminacyjny w roli Kopciuszka w zasadzie, tam jako takiej klasyfikacji, jakby ci wtajemniczeni stawiali nas na czwarte miejsce. My ten turniej eliminacyjny wygraliśmy i byliśmy na Mistrzostwach Europy. Wiadomo, one nie mają takiego wydźwięku jak inne, ale sam fakt bycia tam wtedy był wielki i nie da się tego przekreślić i też dzięki temu, myślę, to wszystko gdzieś tam postępowało. Być może dzięki temu byłem tutaj, dzięki temu, że byłem tutaj, jestem dzisiaj z Państwem, także gdzieś tam pokrótce wszystko szanuję i wierzę, że to wszystko mnie rozwijało, że to dodawało mi doświadczeń i że to, co było w piłce nożnej kobiet, można wykorzystać tutaj, co było w futsalu. Oczywiście nie do przesady, nie? Ja nie mówię, że tutaj będziemy grać futsal, bo to jest absurd. Ja tylko filtrując sobie to, co można stamtąd było wyciągnąć, gdzieś tam włożyłem do swojego warsztatu, chociażby mając aspekt taki najbardziej obiektywny, jak wygląda Model takiego zawodnika do futsalu, a do piłki nożnej, różnice, specyfika poruszania i tak dalej, to na ten temat pogląd mam. Kwestia przeniesienia tego do treningu tutaj mam nadzieję, że sprzyja, aczkolwiek ja już o tym nie myślę. To już jest tylko, ja już sobie przefiltrowałem to, co było potrzebne i nie chcę do tego wracać i chciałbym w zasadzie dzisiaj zamknąć te tematy, które przynajmniej w tym gronie, bo ja sobie zdaję sprawę, że to środowisko dziennikarskie jest bardzo szerokie, natomiast tutaj w tym gronie chciałbym zamknąć te wszelkie idee, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie możliwe, bo gdzieś tam wszyscy mi to wspominają. Chciałbym ten temat i futsalu, i piłki nożnej kobiet. To mi dało, co dało, na pewno mi pomogło w tym, że jestem tutaj. Wierzę, że to nie pomogło tylko temu, że jestem tutaj, ale że będę tutaj mógł skutecznie pracować z pożytkiem dla tego klubu i odwdzięczyć się za zaufanie, którym mnie obdarzono.
Dziękuję, tylko dodam, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że kadra kobiet, którą pan prowadził, została ogłoszona najlepszą drużyną piłkarską w Polsce na gali Canal Plus, tak?
Oczywiście. Tak. Tak jest. Taka ciekawostka była, bo ktoś mi zadał pytanie, czy nie jestem przesądny i 13 to nie jest zły dzień na podpisanie kontraktu. A ja miałem od razu odpowiedź na to przygotowaną już wcześniej i być może nawet było coś w tym, że w sobotę się nie dogadaliśmy. Nie ukrywam, chociaż tego nie mówiłem, ale teraz mogę powiedzieć. Miałem świadomość tego, że rok temu 13 grudnia odebrałem statuetkę z jedną z zawodniczek na gali piłki nożnej dla najlepszej drużyny roku 2009 w Polsce. Być może wtedy było to zrobione trochę na przekór męskiej piłce, że tam niewiele się wtedy wydarzyło dobrego, były to jednak porażki drużyn klubowych, reprezentacji i innej, ale sam fakt, że zostaliśmy dostrzeżeni, że tam się pojawiliśmy, teraz też miałem okazję być na gali, znowu zostaliśmy wspomnieni, jedna z zawodniczek znowu wywołała westchnienie na sali, może ktoś z panów był na tej gali, także bo tam wrócili do 2009 roku, do tej nagrody, którą nam wręczali. Zresztą zawodniczka tutaj z okolic bardzo, bardzo z Nakła, ale po tej gali ona też napisałem jej ostatnio tego takiego SMS-a, że ja w rok po odebraniu statuetki podpisuję kontrakt w Polonii, podpisałem, tak jej wysłałem już o fakcie ją informując. Natomiast ona kilka dni temu po półrocznej przygodzie w takim tam przygodzie, no nie przygodzie, ale po półrocznej grze w klubie drugiej Bundesligi, bo wyjechała latem, dostała propozycję z Werderu Brema, który może no, w jakiś sposób jest też spełnieniem marzeń, do których ona zmierzała, także coś to na pewno dało i absolutnie 13 nie jest przesądnym i nie wiem kiedy, nie, ostatnia kolejka nie jest 13, ale mam nadzieję, że na przykład 13 w ósmej kolejce zapewnimy sobie utrzymanie i wtedy będzie najlepiej.